Link do pobrania skina w opisie. Cześć, witam w kolejnym odcinku serii Osu Skiny. W tym odcinku nie będzie tak bardzo rozbudowanych elementów jak w poprzednim, jednak mam nadzieję, że rezultat wyszedł bardzo dobrze oraz że się Wam spodoba. Ja dzisiaj mam taką lekką chrypę ze względu na chorobę, jednak mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to w oglądaniu. A więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy odcinek. W tym odcinku jako combo burst posłuży nam Kaneki, postać popularnego anime Tokyo Ghoul. Jak widzimy, prezentuje się on tak. Jako fail screen wykorzystam ten obrazek. Znajduje się na nim Kaneki, który przynajmniej w małym stopniu wygląda, jakby był smutny. Oczywiście trudno o taki obrazek, żeby go tak łatwo znaleźć, dlatego trochę się namęczyłem, szukając go. Jednak sam uważam, że w grze wygląda całkiem spoko. Ten obrazek posłuży nam za ekran pauzy, taki najzwyklejszy. Możemy na nim zauważyć Kanekiego wraz ze swoim Kagune. Stop! 90% z Was pewnie nie oglądało tego anime, dlatego postaram się szybko wyjaśnić, co to jest Kagune. Jak zobaczycie na przykład na ekranie pauzy, u Kanekiego widoczne są jakby takie ogonki. W jego przypadku są akurat 4, ale u innych guli mogą być na przykład 5. Najczęściej pokazują się na przykład 2 albo 1. Mam nadzieję, że zrozumieliście, dlatego przechodzimy do następnej części odcinka. Ostatnim elementem dzisiejszego skina będzie spinner. Do jego stworzenia wykorzystałem 4 kagune, które ze sobą połączyłem i wrzuciłem je do gry. W mojej opinii wyszło to spoko oraz wygląda fajnie. A teraz, kiedy wszystko zostało zrobione, możemy wejść do gry w ustawienia, wybrać naszego skina Kanekiego i zaczynamy testować.
Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, aby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach, które wrzucę. Dzięki, cześć!